Dzień dobry, pochwalony Jezus Chrystus. Zgłaszam się z nowym projektem pogadanek, krótkich pogadanek, około trzech minut każda, ale za to codziennie, w miarę możliwości. Pogadanki będą w formie pytań i odpowiedzi. W najbliższych tygodniach, a może i miesiącach, mówić zamierzam o człowieku i jego godności, o ludzkiej wspólnocie oraz o Bożej życzliwości. Skoro mówię o pytaniach, to chętnie przeczytam i postaram się odpowiadać na pytania zadawane przez Państwa. Proszę zatem znaleźć jakiś sposób, żeby one do mnie dotarły. Najlepiej mailem na adres ojerzysj at gmail kropka com o jerzy s j osiem liter and gmail kropka com. A dzisiaj, dzisiaj nie będzie jeszcze pogadanki. Natomiast z racji tej, że mamy święto Matki Bożej, narodziny Maryi, zatem przeczytam Państwu tekst homilii, którą w roku czterysta trzydziestym pierwszym, czterysta trzydzieści jeden, wygłosił biskup święty Cyryl Aleksandryjski do biskupów zebranych na Soborze Powszechnym w Efezie, dzisiejsza Turcja. W smutku, w jakim się znajdował z powodu nieprzyjemnych sprzeczek w Kościele, spowodowanych różnicą zdań wśród biskupów odnośnie sposobu oddawania czci Matce Bożej, wygłosił piękną mowę na jej cześć. Oto tekst homilii. Widzę tu zebranych świętych biskupów, radosnych i gorliwych, którzy tak ochoczo tu przybyli, pociągnięci przez Bogurodzicę, zawsze dziewicę Maryję. Jestem pełen smutku, jednakże raduje mnie widok tych świętych ojców. Spełniają się dla nas słodkie słowa psalmu Dawida. Oto jak dobrze i jak miło braciom zamieszkać z Połem. Witaj nam przeto, święta mistyczna Trójco, która zwołałaś nas ku czci świętej Bogurodzicy Maryi. Witaj nam, Bogurodzico Maryjo, czcigodny skarbie ziemi, światło, które nie gaśnie, korona dziewictwa, berło prawowiernej nauki, niezniszczalna świątynio, przybytku tego, którego żaden przybytek ogarnąć nie zdoła. Matko i Dziewico, dzięki Tobie nazwany jest w świętych Ewangeliach błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Witaj, Twoje święte i dziewicze łono ogarnęło nieogarnionego. Dzięki Tobie wielbimy Trójcę, dzięki Tobie wielbimy Krzyż Święty, dzięki Tobie raduje się niebo, dzięki Tobie weselą się aniołowie i archaniołowie, dzięki Tobie pierzchają szatani, dzięki Tobie diabeł kusiciel spadł z nieba. Dzięki Tobie człowiek upadły znów jest przyjęty do nieba. Dzięki Tobie ludzkość oddana bałwochwalstwu doszła do, oznania, do poznania prawdy. Dzięki Tobie wierzący otrzymują chrzest święty. Dzięki Tobie otrzymujemy olej wesela. Dzięki Tobie wszędzie powstają kościoły. Dzięki Tobie nawracają się ludy. I cóż więcej powiemy? Dzięki Tobie jednorodzony Syn Boży zajaśniał tym, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają. Dzięki Tobie prorokowali prorocy. Dzięki Tobie apostołowie głosili narodom zbawienie. Dzięki Tobie powstają umarli. Dzięki Tobie królują władcy w imię Trójcy Świętej. Któż zdoła godnie wysławić pełną chwały Maryję? Jest ona matką i dziewicą. Zdumiewa mnie ten cud, zaiste godny podziwu. Czy można bronić budowniczemu zamieszkania w świątyni, którą zbudował? Czy można ganić za to, że służebnicę przyjmuje się za matkę? To wszystko jest powodem naszej radości. Uczcijmy więc i uwielbiajmy boskie zjednoczenie, z bojaźnią złóżmy hołd niepodzielnej Trójcy. Uwielbiajmy Dziewicę Maryję, świątynię Boga, a także jej Syna i oblubieńca bez skazy. Jemu niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Szczęść Boże, niech was otoczy opieka macierzyńska Bogurodzicy, tak jak otaczała swoją opieką Syna Bożego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen.